Przeciwdziałanie zmianie klimatu, finansowanie działań. Skuteczne uporanie się z problemem zmiany klimatu wymaga szeroko zakrojonych działań, ponieważ zmiana ta negatywnie wpływa na nasze zdrowie, pożywienie, domy, miasta i wsie. Rentowność niektórych sektorów gospodarki, w tym rolnictwo, rybołówstwo, a nawet turystyka letnia i zimowa, bezpośrednio zależy od klimatu i już spada w wyniku niekorzystnej jego zmiany. Musimy zatem zacząć chronić naszą gospodarkę i siebie. Unia Europejska we wszystkich aspektach swojego działania finansowego uwzględnia kwestię zmiany klimatu. To pionierskie podejście ma sprawić, aby wszystkie polityki, zasoby i praktyki unijne miały na celu przeciwdziałanie zmianie klimatu. Co najmniej dwadzieścia procent unijnego budżetu zostanie przeznaczone na działania powiązane z klimatem w obszarach rolnictwa ekologicznego, badań, transportu, energetyki i budowy energooszczędnych budynków. Nowe podejście Unii Europejskiej ułatwia przeciwdziałanie i minimalizację skutków zmiany klimatu, a jednocześnie pozwala uczynić gospodarkę europejską ekologiczną, niskoemisyjną i odporną na zmiany klimatu, tworzyć nowe miejsca pracy i poprawiać jakość życia. Przeciwdziałanie zmianie klimatu, finansowanie działań.